Cześć, tu Patrycja Zwolińska, witam Was na kanale FitWomen. Dziś zapraszam Was do wspólnego gotowania. Dziś przygotuję dla Was mini szarlotki, oczywiście w wersji fit. Do naszego ciasta potrzebne nam będą erytrytol, olej kokosowy, mąka ryżowa, płatki owsiane już wcześniej zmielone i jedno jajko. Natomiast do naszego nadzienia użyjemy owoców w żelu. Na początek zaczniemy od przygotowania naszego ciasta. Jedyne co musicie zrobić, to wrzucić wszystkie składniki do miski i dobrze je ugnieść. Nasze ciasto już jest gotowe i jak widzicie, wszystkie składniki pięknie się połączyły. Teraz wkładamy je do lodówki na piętnaście minut. Właśnie wyciągnęłam nasze ciasto z lodówki. Teraz będę zabierała się za formowanie spodów do naszej szarlotki, gdzie będę potrzebowała dwóch naczyń żaroodpornych. Masę podzieliłam sobie na cztery, z czego wyjdą nam dwa spody i dwie kruszonki na górę. Po uformowaniu naszych spodów dodajemy jabłka z cynamonem. Po nałożeniu owoców w żelu przykrywamy górę naszym pozostałym ciastem. Nasze fit szarlotki są już gotowe. Teraz wrzucamy je do piekarnika na około dwadzieścia pięć minut na sto osiemdziesiąt stopni. Nasza szarlotka już jest gotowa, pachnie obłędnie, pewnie jeszcze lepiej smakuje. Jeżeli chcecie więcej przepisów, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba. Do zobaczenia.